Hej, witam was w kolejnym, e, czwartym, tak, bodajże już czwartym odcinku Zagrajmy w Portal, gdzie będziemy przechodzili ostatni chamber i jest to prawdopodobnie ostatni albo przedostatni odcinek Portala, nie, przedostatni odcinek Portala, raczej dzisiaj go nie, nie uda nam się skończyć, aczkolwiek ostatni w sterylnym laboratorium.
Annex. Enrichment Center regulations require photons to be empty before any cake.
<laughs> W ogóle, u, tak się da, tak się da. Klatki, klatki, ogarnijcie się klatki. Dobra. Co mi to da? Ja wiem, że to można przejść bugując. To jest śmieszne, bo można to przejść e, bugując grę. Czyli tu jest hop. E, nie wiem, którym strzelić. Coś takiego? Dokładnie, coś takiego. Aha, no ale się wracamy do punktu wyjścia. Świetnie, Sebek. Świetnie. W ogóle, co się dzieje z F P S-ami? Ogarnijcie się F P S-y. Nie, naprawdę, jak to jest możliwe, że mnie F P S-y skaczą? Coś musi się dziać z Windowsem tam w tle. Nie, no ale myślę, że zrobimy to normalnie, po bożemu. Tak, normalnie po bożemu? Dokładnie. I teraz musi się odbić i tam trafić. Dobra, już mam w tym momencie zasilanie. E, no i po kolei będziemy musieli to przechodzić, otwierając włazy po drodze. Już mam sześćdziesiąt F P S-ów, nie wiem, co się wtedy działo. E, aczkolwiek spadają. No, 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 no. Hop. Tak? Tak? Nie! Świetnie. Brawo. Pozostaje się tylko pogratulować, naprawdę. O Boże, to zjebałem. Aha, chyba że chodzi o to. A, na to też mogłem wpaść. No tak. Tu skręcamy. E, głupia kulka. Niech się tam gdzieś wystrzela. No, świetnie. Nie! Już? Już? Jest dobrze? Jest dobrze? Zestrzelimy kamerę.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
No, jasne, GLaDOS, jasne. Mm, co w tym momencie tu będzie trzeba zrobić? To ja szczerze mówiąc nie wiem. Coś takiego? Coś takiego. Dobra, i tu widzimy to,
Congratulations, the test is now over.
o czym mówili, że jak przejdziemy grę, dostaniemy ciastko, czyli cake.
All Aperture technologies remain safely operational up to four thousand degrees Kelvin.
No ale w tym takim poprzednim ukrytym pomieszczeniu, jakby można powiedzieć, był napis The cake is a lie, czyli ciastko jest kłamstwem.
Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your future incandescence.
Oj, oj, co ja tu mam zrobić?
Thank you for participating in this Aperture Science computer-aided Activity.
Um, no dobra, w tym momencie powinniśmy zginąć.
Goodbye.
Aczkolwiek mam nadzieję, że mi się jakoś uda przeżyć. Jakoś nawet wiem jak. Tylko kwestia, czy mi się to uda. Skacz! No dobra. Jakimś cudem się tam udało.
What are you doing? Stop it. I, I,
GLaDOS się nasz pomysł nie podoba. No i uciekamy z laboratorium.
We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you.
W tym momencie o, o czymś mówiłem, ale, ale jestem tak świetny, mam po prostu składnie, znaczy składnie e, umiejętność mm, skupienia się na dwóch rzeczach, że już nie pamiętam, co przed chwilą do was mówiłem, a to było chyba coś ważnego.
We are very, very happy for your success. We are throwing a party in honor of your tremendous success. Place the device on the ground and lie on your stomach with your arms at your side.
Znaczy coś ważnego. <laughs> Zacząłem o czymś opowiadać i pewnie skończyłem w połowie.
A party associate will arrive shortly to collect you for your party.
No dobra. Trzeba to odpowiednio się wtrafić. Dobra, wtrafiłem się. Wtrafić. W ogóle jest takie słowo jak wtrafić? Nie jestem pewny. Tutaj jeden, tu drugi jesteśmy. Gdzie mamy się dostać? Mamy się dostać tu. No dobra. No dobra. Stąd będziemy w stanie doskoczyć? Powinniśmy być. Dokładnie. Mm, tu, czy tu coś jest ciekawego? Coś, co nas obchodzi? Nie, niekoniecznie. Chociaż tutaj... Może? E, nie wiem, na wszelki wypadek pójdziemy i zobaczyć. Nie, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Czyli musimy wracać. I tam widziałem drzwi, tylko wydawało mi się, że te drzwi są zamknięte. Ale dobra, pójdziemy sprawdzić. Po prostu korytarzykiem. A nie, jednak są otwarte. Zamknięte są po drugiej stronie, dokładnie tak jak myślałem. Dobra, idziemy. Idziemy. Wspaniały komentarz, Sebek, na wysokim poziomie. Dzisiaj idzie ci tak dobrze jak nigdy wcześniej. Bierzemy myszkę ze sobą. Idziemy grać w portala. Aha. Aczkolwiek po jakiego grzyba ja tu wchodziłem? No dobrze. Gro. Nie, nie, ale autentycznie. Ja się pytam. Ja się pytam. Co ja tu powinienem zrobić? Tak właściwie. Mm, może tam. Chyba się jednak nie udało. Chyba że to był ten wiatrek. Tak, to był ten wiatrek. Mm, dziwna sprawa.
Eee, no i się troszeczkę zgubiłem. Dobra, cały czas zrobimy to, co... Pójdziemy tutaj. A, a, a może jednak? Dobrze. Brawo, Sebek, że tego wcześniej nie zauważyłeś. O, o, to tak miało być? Nie sądzę. No dobrze. Tylko. Co ja powinienem zrobić w tym momencie? Ja ten... Aha. Tam. Się jakoś dostać. Czyli powiedzmy, że portal tu, portal tu i powinniśmy dolecieć. Jakoś tam się udało. Lecimy wyżej. Tu, tu już tu wcześniej było, jak widzicie. No i teraz idziemy szybem transportowym, w którym lecą kostki, jak widzicie, tam już jedna była. Całkiem fajne jest zaprojektowane. Tak, znaczy wiadomo, teraz w roku dwa tysiące trzynastym to, to na, kim, na nikim nie zrobi raczej wrażenia. Aczkolwiek kiedyś tak zrobię. Pamiętacie ten...
Okay, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake.
Pamiętacie to?
It was a fun test, and we're all impressed at how much you won.
Hmm.
The test is over. Come back.
Wydaje mi się, że dokładnie w tym chamberze tego chambera już kiedyś przechodziliśmy. No dobra.
Somebody's got the cake. I told them to wait for you.
A, no i idziemy. Tu pamiętam, że tu będzie taka zabawa z tłokami. Ale, ale tyle co pamiętam, że co tu było trzeba zrobić. Tu było trzeba się pobawić z tłokami. Tak to są tłoki? No coś pneumatycznego. O, o! Udało się? Mam nadzieję, że się udało. W tym momencie. Okej, chodź tutaj. Aha, no dobra. Nie, nie, nie. Czy ja spadnę? Nie spadnę, nie, dobra. To jednak zbyt ciężkie nie będzie. Gdzie mówię, naprawdę bardzo mi pomaga to, że tą grę znam, już przechodziłem wielokrotnie, bo gdyby nie to, to wierzcie mi, ta gra nie jest aż tak łatwa, jak się wydaje. Czy wiadomo jeszcze kto jak ma bardzo rozwinięte logiczne myślenie i takie tam. Aha, bo myślę, że powinienem się tam znaleźć. Myślę, że da się to jeszcze trochę wyżej. Nie za bardzo. Skoczyć też raczej tu nie mogę. Chyba że tak. O! Nie. Nie, no to słabo. No, no, no halo! Co się dzieje? Ewentualnie mam jeszcze... O, mogę zrobić tak. Nie. <laughs> Mogę zrobić tak. No halo. O, dobra. Jakoś się już wreszcie ogarnęło.
E, no i wiecie co, jak tak patrzę i jak mi idzie, to dzisiaj... Dzisiaj jest szansa, że skończymy. Aczkolwiek może walkę z bossem. Nie wiem, zobaczymy. To się okaże w praniu. Pamiętam, że tu ginąłem. <laughs> Pamiętam, że tutaj już dużo, dużo razy wcześniej ginąłem. E, dobra, tu będę musiał wejść na któryś z tych tłoków. Przykładowo na ten. E, dokładnie tu, żeby nic mi się nie stało, to wpadniemy w pole. I wyrzuci nas tam. Proste, proste. Tutaj nic nie ma ciekawego. Czy my tu musimy zejść na dół? Na to wychodzi. Tak to wygląda. E, Okej. Niech przynajmniej jedno zejdzie na dół.
And then I was all, we pretended we were going to That was great.
Okej, zszedłem. E, tu muszę iść na górę. Aczkolwiek muszę się głęboko zastanowić, jak ja mam to zrobić. Wydaje mi się, że tam. Tam jedno, a drugie to muszę zrobić. O, wejść w to. No dobra, tu już jesteśmy. Co teraz? Co ja mam tutaj zrobić? E, muszę strzelić tam, ale co to mi da? No wskoczę na ten wał. I... I, i myślałem, że to będzie miało jeszcze więcej skutków niż to, że będę mógł wskoczyć na jeden wał. Hmm. Czyżby tak? Jeja. A, tu już jest bez tragedii. A, tu muszę strzelić. Tu muszę strzelić, bo raczej się nie dostanę. No i jest ostatni moment, gdzie bawimy się z tłokami, potem już będzie koniec tłoków. Hmm. Sepcio się dalej zastanawia, co tu powinien zrobić. No dobra, już teraz ogarnięte, tylko zejść na dół, żeby nic mnie nie zabiło. Wow. Na bok gdzieś jakoś. Na bok. No i to jest tyle. W ogóle, jak widzicie, tu mam pokazane trochę ułatwienie, gdzie mamy iść, bo bez tego naprawdę mogło być momentami ciężko. E, tylko to w zasadzie sugeruje, że ktoś już tu kiedyś był. No bo raczej GLaDOS nie zostawiła śladów ucieczki. I ktoś musiał uciec, skoro sugeruje, sugeruje innym, gdzie się powinno uciec.
You should have turned left before.
E, czy ja dołem przejdę, czy to mnie
It's funny, actually, when you think about it.
zdepcze? Nie, to mnie nie zdepcze.
Someday we'll remember this and laugh.
Gdzie ja mogę postawić drugi portal, żeby tam wskoczyć?
Well,
Tum, tum, tum. Zrobię save'ika. Eee, no i gdzieś tam. Tak, czy to mniej więcej tak działa? Tak, to mniej więcej tak działa. No i skaczemy w dół, nie wiem po jakiego grzyba i, i, i w świetnym momencie loading. Dobra, tam chyba nic nie było. Tutaj. Myszko, jesteś zbyt czuła, chyba zaraz będę musiał cię przestawić. Aczkolwiek to jest naciśnięcie jednego środkowego przycisku na myszce, ale, ale, ale i tak. No dobra, co tutaj będzie? Oj, i pamiętam, że tu wpadnę. I dokładnie, tu się zaczną otwierać. Na plecy, na plecy, na plecy. Wystrzelaj się, kochanie. Oj, oj, oj.
Who are you?
Dokładnie, ty też się wystrzelaj. No i została ostatnia.
Hello.
Ty też się możesz wystrzelać. Halo, masz zginąć. Nakazuję ci zginąć. Jestem taki brutalny. Kryj. No dobra, jestem z powrotem. Mądry Sebek e, przez przypadek zamiast kontrola wcisnął przycisk Windowsowy i mu wywaliło <laughs> grę do pulpitu. E, mam nadzieję, że nagranie się nie skopało, przynajmniej nie powinno. Mm, no dobra. Gdzie ja powinienem iść? Wydaje mi się, że gdzieś tutaj. Skakaj ta, skakaj ta tam.
You're not a good person. You know that, right?
Czyżby tu były jakieś wadliwe
Get up here.
roboty? Czy to zacznie do mnie strzelać?
Can you hear me?
Tak, zacznie do mnie strzelać, aczkolwiek... No nie. Niestety jesteś zepsuta. Przykro mi. Smutno. Tak w zasadzie ta wieżyczka bojowa, która nie strzela, to... To to jest game over, to to jest koniec życia dla niej. Dobra, gdzie ja teraz... Znaczy, mm, wiem gdzie. Kwestia, jak ja się muszę tam dostać. Eee, może gdzieś tutaj? Nie. Kurde, tak bardzo nie wiem. Okej. Czyżby nie jakoś tak? Aha, tu jest szyb. Aha, tym szybem wstrzeliliśmy się jakby. Oj. No dobra. Mm, no i wydaje mi się, że tu doskoczymy. Dokładnie, tutaj doskoczyliśmy. Dobra, ale wiecie co? To jest piętnasta minuta. I myślę, że w tym momencie warto jest... Znaczy nie warto, nie chciałem się z wami rozstawać, no ale muszę. Eee, no i co, to był przedostatni odcinek, jak mi się przynajmniej wydaje, w następnym już powinniśmy to skończyć. Eee, no to co, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. No i nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać. Hejka!